Witam wszystkich na kanale Inwestowanie Indywidualne. Przed nami materiał z serii 5 spółek na ten miesiąc. Oczywiście będą to spółki na miesiąc sierpień. Zanim zaczniemy, na szybko chciałbym spojrzeć na podsumowanie spółek z miesiąca lipca. Było to 5 spółek: Arctic, Polimex, CD Projekt, PKO BP oraz PKP Cargo. Jeżeli chodzi o Arctic oraz PKP Cargo, no tutaj ta postawa nie była najlepsza. Co prawda no, te ceny tak na siłę można było znaleźć wyższą cenę w ciągu miesiąca niż cenę z odcinka, no ale to praktycznie te same wartości, raptem groszowe zmiany. Mogę natomiast zdradzić, że zarówno Arctic, jak i PKP Cargo będą również spółkami na ten miesiąc. Uważam, że ta sytuacja na wykresie w przypadku obu tych spółek jest dość ciekawa i możemy być świadkami jakiegoś większego ruchu. Doskonała postawa w przypadku Polimexu, Mostostal, tutaj potężne, można powiedzieć, myślę śmiało, wzrosty. Nie najgorzej również PKO BP pozytywnie kończy miesiąc i CD Projekt również gdzieś pod koniec miesiąca pokazał, że potrafi ta spółka rosnąć, jeżeli cały rynek też radzi sobie nie najgorzej. Zostawmy więc już te spółki z lipca. Przejdźmy do spółek na sierpień. No, muszę powiedzieć, że dość trudno było mi znaleźć jakieś takie ciekawe spółki, które no, miałyby jeszcze jakieś większe miejsce do wzrostów. Większość spółek, szczególnie tych z głównych indeksów, no jest na jakichś tam swoich maksimach odnotowywanych. Oczywiście nie mówię o maksimach historycznych, mówię o maksimach lokalnych, tam powiedzmy na przykład w perspektywie roku i tak dalej. No jednak rynek radzi sobie dobrze. Trzeba to jasno podkreślić, chociażby WIG20 całkiem dobrze jak na sezon wakacyjny moim zdaniem sobie radzi. No także udało mi się trzy tak właściwie spółki, no bo PKP Cargo i Arctic będą z poprzedniego miesiąca, natomiast trzy spółki udało mi się znaleźć, które to moim zdaniem no, mogą w nadchodzącym miesiącu odnotować wzrosty, pokazać dobrą postawę. Przejdźmy do pierwszej z nich, będzie to PEP, czyli Polenergia. Spółka, która no, zakończyła, myślę, mogę już to powiedzieć, zakończyła ten ruch spadkowy, który rozpoczął się tutaj mniej więcej w połowie sierpnia ubiegłego roku. Od tego czasu z mniejszymi bądź większymi przerwami kurs opadał chwileczkę, Broniło się wsparcie w okolicach 85-87 zł, no ale jednak zostały te poziomy wyłamane i kurs zszedł do okolic 75. Tutaj dopiero definitywne wsparcie, jak widać, zostało znalezione. Może to za sprawą tego, że z tych mniej więcej rejonów kurs startował przed tym swoim szybkim, dynamicznym rajdem wzrostowym właśnie z okolic 75 do tego szczytu w okolicach 115 zł. Z tych okolic to wszystko się rozegrało. No także definitywnie tutaj te kilka świeczek wokół siebie skupionych wokół podobnego poziomu, potem mocniejsze 8% wybicie miało miejsce. To wszystko mogło wtedy świadczyć o tym, że lokalny dołek został znaleziony i jakieś odwrócenie będzie obserwowane. No tak też się stało, co prawda jego skala nie jest jakaś duża, to odbicie ma charakter dość płaski. Myślę, że jest dużo spokojniejsze i dużo powolniejsze niż ruch spadkowy, który był obserwowany przed tym wybiciem. No aczkolwiek obecnie 86,80 taki poziom jest obserwowany i jesteśmy w ważnym punkcie. Ta linia niebieska, jeszcze ona z jakichś starych analiz, nic tutaj nie jest zmieniane, pozostała. Udało się wyjść poza ten poziom oporu, no ale tak jak miało to miejsce podczas pierwszej próby pod koniec maja, szybko kurs wrócił poniżej. No teraz również spadliśmy, co prawda, po wyjściu ponad poziom oporu, ale jednak tak jakby kurs chciał ponownie gdzieś zbliżyć się ponad tą linię, zbliżyć się w okolice tego poprzedniego szczytu, okolice 90 zł. Ten okrągły poziom 90 zł również pewnego rodzaju oporem na pewno jest i w przypadku ataku na te okolice no, może się on dość dobrze bronić, ale jednak uważam, że kiedy tak spojrzymy sobie szerzej na ten wykres, no to to odbicie już nabiera powoli jakiegoś kształtu. No może nie do końca jakiś spodek jest tutaj widoczny, no ale jednak takie półokrągłe odbicie jak najbardziej tutaj mamy. Odbicie, jak już wspomniałem, płaskie, dosyć powolne, no ale jednak jest to najważniejsze. No i myślę, że właśnie w przypadku wybicia tego oporu 87 zł moglibyśmy w pierwszej kolejności już wspomniane 90 zł osiągnąć, a niewykluczone, że kurs powędrowałby jeszcze troszeczkę wyżej, a mam tutaj na myśli okolice 94 zł.
No i to takie założenia, jeżeli chodzi o Polenergię właśnie. Na ten moment nie spoglądam jeszcze wyżej niż 94 zł. To już będzie zależało, jaka sytuacja wtedy będzie tutaj panowała po dojściu w te rejony, czy już będą widoczne sygnały jakiegoś definitywnego przegrzania, pomimo że nie będzie to jakiś bardzo duży ruch wzrostowy, no ale jednak jakieś sygnały odwrócenia świadczące o tym, że korekta nadchodzi, korekta głębsza, która na przykład sprowadzi kurs ponownie w okolicy 82 czy 83 zł. Zobaczymy, jak to będzie wtedy wyglądało. Oczywiście najpierw ten wzrost musi się zrealizować. Miejmy nadzieję, że tak będzie, dlatego PEP do zestawienia 5 spółek na miesiąc sierpień trafia. Jeszcze tu tylko słowo o wskaźnikach. Ktoś powie, że są one na dość wysokim poziomie. No myślę, że znaczy powiem tak, trudno się z tym nie zgodzić. Rzeczywiście, jeżeli spojrzymy chociażby na RSI, no nie jest ono na jakimś super niskim poziomie, dającym bardzo dużo miejsca do wzrostów, ale myślę, że spokojnie w rejony właśnie nawet 94 zł może wzrost się zrealizować pomimo tego, że RSI na takim, a nie innym poziomie jest. To tylko tak na zakończenie. Kolejna spółka to Huge, spółka, która również no, trend spadkowy czy zakończyła, no to jeszcze nie jest pewne. Natomiast pewne jest to, że domknęła lukę. Domknęła spółka lukę wzrostową, która powstała tutaj między sesjami z 15 oraz 16 lutego. Wtedy obserwowaliśmy ponad 10% wzrosty. Luka została domknięta na początek cieniem, no ale widać, że to inwestorom nie wystarczyło. Dalej było obserwowane zejście, aż tutaj praktycznie wyrównały się te poziomy. No i widać po tych ostatnich kilku, dosłownie dwóch, trzech świeczkach, że tak jakby już kurs dalej spadać nie chce. Proszę spojrzeć na poziomy minimum. Tutaj mamy 23,80, 23,85, tutaj znowu 23,80, jeszcze poprzednia świeczka również 23,80, także ewidentnie w tych rejonach mamy silny poziom wsparcia, poziom, który właśnie przez tą lukę się ukształtował. Możemy sobie nawet zaznaczyć linią poziomą właśnie te okolice. No, może się uda to zrobić. Zobaczymy, może ta linia się zaraz nam tutaj pojawi. No a jak nie, to właśnie 23,80 warto mieć w pamięci na tej spółce. W każdym razie, biorąc pod uwagę to skupienie wokół no, praktycznie takiego samego poziomu minimum, biorąc pod uwagę wyhamowanie tych wzrostów, to, że wskaźniki w przypadku Huge są na niskim poziomie, RSI raptem 38, MACD no, zbliża się do siebie, nie ma jeszcze sygnału przecięcia, ale jednak te odległości między liniami nie są duże. Biorąc pod uwagę to, że domknięcie luki nastąpiło, ja osobiście spodziewałbym się jakiegoś ruchu wzrostowego na spółce Huge. Może nie jakichś potężnych wzrostów i dynamicznego odbicia, ale w pierwszej kolejności okolice 25 zł i powiedzmy 20 groszy, a następnie spodziewałbym się ruchu w stronę 26,50. To taki maksymalny poziom odbicia w tej pierwszej fali ewentualnych wzrostów, to właśnie moim zdaniem te 26,50, a poziom taki chwilowy poprzedzający, który no, może gdzieś tam lokalnie na bardzo krótko te wzrosty zatrzymać, no to okolice okrągłe 25 zł. Także jeśli te wzrosty miałyby się zrealizować, jeśli rzeczywiście to już koniec tego ruchu spadkowego, który nam tutaj no, prawie że nieprzerwanie trwa od początku czerwca tego roku, to w pierwszej kolejności do pokonania 25 i potem okolice 26,50. Ja osobiście tak bym to widział. Myślę, że ta szansa na wzrost jak najbardziej jest. Przemawia za tym kilka czynników, między innymi to wszystko, o czym przed chwilą powiedziałem. Zobaczymy też, jak będą radzić sobie inne spółki z sektora, no bo tutaj w przypadku dobrej postawy jednego czy dwóch dużych graczy możliwe, że reszta spółek również pójdzie za ciosem i mniejsze czy większe wzrosty będą po prostu obserwowane. Kolejna spółka to Arctic. Tutaj nie ma nowości. Arctic w zestawieniu zostaje i będzie również spółką na sierpień. No, mamy tutaj trochę tych kresek, przybliżę, żeby to było lepiej widoczne. Spodziewałem ja osobiście się tutaj ruchu wzrostowego powyżej 19, powyżej 20, nawet powyżej 20 zł. No niestety tak się nie stało. Obserwowaliśmy spadek, gdzieś kurs, pomimo tego, że lokalnie wydawało się, iż już jakiś sygnał pozytywny nam się wygenerował, ten ruch spadkowy został zakończony, no to jednak mieliśmy nawet takie tąpnięcie tutaj niewielkie na wykresie, proszę spojrzeć, jakaś minimalna luka nawet może powstała między 20 a 21 lipca. No teraz podobna sytuacja, również takim powolnym ruchem ten kurs zawraca. Wydaje się, że Te spadki lokalnie zostały zakończone, tak jak miało to miejsce tutaj wtedy na początku lipca. No ale właśnie pytanie, co dalej? Czy znowu będzie to taki sygnał trochę jakby fałszywy? Będziemy obserwować na przykład podejście w stronę 18 zł i potem ponownie kurs może nie tyle spadnie na jakieś niskie poziomy, co po prostu na przykład pozostanie bez zmian, przejdzie w jakiś trend boczny z minimalnymi spadkami i ustabilizuje się w okolicy 17,50, czyli praktycznie na takim poziomie jak obecnie. Czy może jednak już tym razem jakiś ruch wzrostowy bardziej wyraźny będzie obserwowany? Uda się pokonać te poziomy 18,30, 18,50, 19,20, no i koniec końców w stronę 20 zł rozpocząć tutaj ruch wzrostowy. Przypominam o luce, co prawda jest to luka dywidendowa, ale jednak jest, wypadałoby ją moim zdaniem domknąć, luka jest dość spora, ten zielony prostokąt mniej więcej wyznacza jej obszar, no ale trudno też mi się spodziewać, aby w przeciągu miesiąca rozpoczął się tutaj jakiś ruch wzrostowy już w stronę domknięcia tej luki. Raczej ja bym się skupił na okolicy 20 zł i na tym poziomie jako bardziej po prostu realnym w takiej perspektywie. I ja osobiście uważam, że jeżeli tym razem już nie będziemy obserwować jakichś fałszywych tutaj sygnałów o możliwym odbiciu, to właśnie w stronę 20 zł kurs Arctic może podążać. Muszę powiedzieć, że ciekawy bardzo jestem zachowania spółki, jak to się tutaj potoczy. Może nie jest to jakaś duża spółka, jakaś bardzo, bardzo mocno rozgrywana, ale jednak mnie osobiście ta sytuacja na wykresie ciekawi i zastanawia jednocześnie, także jak najbardziej na pewno w najbliższym czasie spółkę będę obserwował, czy będzie spadać, czy będzie rosnąć. No coś ciekawego nam się tutaj utworzy, a ja raczej spodziewałbym się już po tym jeszcze takim powiększonym dołku, jak ja to sobie nazywam, już definitywnego odbicia, takiego prawdziwego w stronę 20 zł właśnie. Kolejna spółka to PKP Cargo, tutaj również bez nowości. PKP Cargo, które kilkukrotnie walczyło z linią oporu, jak widać bardzo silnego oporu, okolice 17 zł i 14 groszy, 15 groszy. Na początek było to wsparcie, które utrzymywało się, proszę spojrzeć jak długo. Pierwszy raz zadziałało mniej więcej 11 maja, obserwowaliśmy wtedy jeszcze odbicie, więc tutaj bardzo pozytywny sygnał, no ale szybki powrót do bazy i od praktycznie 1 czerwca do Lipca, więc przez miesiąc prawie że równy to wsparcie doskonale się broniło, myślę, można tak powiedzieć, no ale jednak zostało wyłamane 3 lipca z początkiem miesiąca, 4 lipca i potem 5 lipca jeszcze pogłębienie tych spadków, no i dopiero z tych okolic 15 zł 80 groszy odbicie zostało zaobserwowane. Co należy zauważyć i myślę docenić, to jednak szybki powrót w te okolice 17 zł. Pomimo tego, że nie udało się wyjść ponad tą linię, to jednak ja odbieram to jako sygnał pozytywny. Myślę, że również to, że po dobiciu do linii oporu kurs no nie opadł nam jakoś bardzo, raptem tutaj spadki rzędu 1%, troszeczkę więcej, potem ponowne podejście, no i aktualnie znowu odbijamy się od linii oporu. No zobaczymy, możliwe, że jeszcze nawet kilka sesji nam przyniesie taką mini huśtawkę na kursie, czyli dobijanie do linii, powrót troszeczkę niżej i ponownie, ponownie, tak jak miało to miejsce tutaj przez miesiąc, tylko że wtedy no, sytuacja była troszeczkę bardziej komfortowa, o tyle, że był to poziom wsparcia, który, jak już wspomniałem, doskonale się bronił. Co jeszcze może zostać uznane za sygnał pozytywny? Jeżeli ten poziom był testowany tutaj na przykład w marcu, 8 marca, gdzieś w okolicach tego dnia, no to po dojściu w te rejony obserwowaliśmy mocne cofnięcie, drugie dojście i również mocne cofnięcie. No a tutaj, tak jak już wspomniałem i co zauważyłem wcześniej, mamy raptem spadki rzędu troszeczkę ponad 1%, także 1-2%, wszystko w tym zakresie się mieści. Cały czas wokół linii kurs krąży. Możliwe, że wybicie zostanie zaobserwowane. Wybicie, którego skala no, po takim już długim skupieniu wokół tego poziomu, to moim zdaniem mogłyby być nawet okolice tego poprzedniego szczytu, czyli okolice okrągłych 20 zł, a wtedy przypomnę, szczyt odnotowany to 19,90, także 10 groszy zabrakło. Możliwe, że nie zabraknie teraz i okrągłe 20 zł na PKP Cargo. Zobaczymy. Również tutaj sytuacja ciekawa, troszkę jak w przypadku Arctic, na pewno spółka do obserwacji. Ja również będę ją bardzo uważnie przez najbliższy miesiąc obserwował pod kątem właśnie zachowania kursu, no bo ta sytuacja techniczna jest moim zdaniem tutaj naprawdę, naprawdę ciekawa.
Piąta i ostatnia spółka, no to już słynny, przewijający nam się w wielu materiałach, w wielu analizach Grinex, no ale jednak do zestawienia trafił. Muszę powiedzieć, że miałem mieszane uczucia, kiedy wpisywałem spółkę do tabelki pięciu spółek na ten miesiąc, no ze względu na spory charakter zmian kursu, spora zmienność nam towarzyszy, jakiś element spekulacyjny, no i też ta niepewność, która tutaj walorom jest przypisana od czasu arbitrażu, postępowania arbitrażowego, no ale jednak stwierdziłem, że może warto, bo jednak ta sytuacja techniczna jest ciekawa. Proszę spojrzeć, kurs definitywnie znalazł wsparcie na granicy strefy podaży, to ten czerwony prostokąt. Udało się odbić od tego rejonu, tak jak miało to miejsce poprzednio 6 i 7 lipca. Wtedy te dwie sesje przesądziły o tym, iż kolejne no, były zielone, może tak to określę. Mieliśmy co prawda wyjście poza tą strefę podaży, ale to moim zdaniem takie wybicie stopów, zresztą już kiedyś o tym mówiłem. Kurs szybko wrócił ponad tą linię, no i teraz mamy odbicie, sesja piątkowa troszkę ponad 5% nad kreską. Cały czas jesteśmy poniżej bardzo ważnego poziomu 2,75. Jeśli udałoby się go wybić, myślę, że kurs spokojnie w stronę 3 zł może podążać. Stąd właśnie spółka w zestawieniu się znalazła. Uznałem, no, że jednak ta sytuacja jest ciekawa i warta zauważenia. Zobaczymy, czy tak się stanie, ale w każdym razie takie założenie właśnie dla tej spółki w tym zestawieniu to pokonanie 2,75, pokonanie tego poziomu i następnie ewentualny ruch w stronę 3 zł. Wyżej na razie jeszcze nie patrzę. Tutaj również o ewentualnym dalszym ruchu, na przykład w stronę poprzedniego szczytu, nawet okolice 3,30 wtedy były obserwowane, no to trzeba będzie spojrzeć sobie na wykres, co tutaj, jak ten wykres będzie wyglądał po dojściu w okolice 3 zł, jaka sytuacja na wskaźnikach, jaki wolumen i tak dalej, i tak dalej. No i określić, czy szansa na dalszy ruch będzie możliwa, czy jednak ponownie od 3 zł kurs się odbije, tak jak miało to miejsce w połowie lipca, dojście do 3 zł, poprzednia, następna sesja, jeszcze szansa na wzrost, no ale jednak czerwona świeczka, definitywny sygnał odwrócenia, czerwona świeczka następująca po zielonej z praktycznie takim samym szczytem, no i zapoczątkowało nam tą falę spadkową, która wydaje się, że została zakończona. Zobaczymy, co w przypadku tej spółki się wydarzy. Czekamy również na jakieś komunikaty ze spółki, może coś ciekawego, co jeszcze przesądzi na przykład o ewentualnych wzrostach, zostanie do opinii publicznej podane i te wzrosty zupełnie jeszcze większy charakter przyjmą i już tutaj nie tyle jakieś analizy techniczne przestaną się praktycznie liczyć, co właśnie informacje takie kluczowe przejmą tutaj inicjatywę i to one zadecydują o tym, gdzie kurs powędruje. Na koniec oczywiście standardowo podsumowanie. 5 spółek: PEP, Greenex, PKP Cargo, Arctic oraz Huge. Cena na dzień dzisiejszy, mamy już praktycznie koniec miesiąca, także ta cena została tutaj wstawiona. No i zobaczymy za miesiąc, jak to wszystko wygląda, czy i które spółki odnotowały cenę wyższą w ciągu miesiąca. Właśnie. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam oczywiście do udostępniania tego materiału. Oczywiście zachęcam też do komentowania. Aktywność w komentarzach jest dla mnie bardzo ważna. Zachęcam też do subskrypcji i do usłyszenia w kolejnych analizach. Cześć!